Co dzieci widziały w drodze. Jadą, jadą dzieci drogą, siostrzyczka i brat, i nadziwić się nie mogą, jaki piękny świat. Tu się kryje biała chata, pod słomiany dach, przy niej wierzba rosochata, a w konopiach strach. Od łąk mokrych bocian leci, żabkę w dziobie ma. Bociuś, bociuś, krzyczą dzieci, a on kla, kla, kla. Tam zagania owce siwe, Brysio, kundys zły, konik wstrząsa bujną grzywę i do stajni rży. Idą żeńcy, niosą kosy, fujareczka gra, a pastuszek mały bosy, chudą krówkę gna. Młyn na rzece huczy z dala, białe ciągną mgły, a tam z kuźni od kowala lecą złote skry. W polu w sadzie brzmi piosenka, wskroś srebrzystych ros. Siwy dziad pod krzyżykiem klęka, pacierz mówi w głos. Jadą wioską, jadą drogą siostrzyczka i brat i nadziwić się nie mogą, jaki piękny świat.